Cześć! Szymon z tej strony, witajcie na moim kanale. Przed Wami i przed moimi, Waszymi oczami jest komiks Dom Slaughterów Wojna Rzeźnika. W oryginale Boom Studios, w Polsce wydawnictwo Non Stop Comics. Ja ten komiks dostałem, został mi udostępniony przez wydawnictwo w celach recenzenckich, tak zwany egzemplarz recenzencki. I cóż, oczywiście wydawca nie ma pojęcia, co powiem, nie ma wpływu na to moją opinię i tak dalej. Cóż, to jest pewien problem teraz, którym chciałem się zmierzyć i cóż, nie jest, liczyłem, że wyjdzie to, będzie to lepszy skutek, nazwijmy to. Ponieważ tak, nie czytałem poprzednich tomów, a to jest tom piąty, piątka, jak widzicie. Liczyłem, że po prostu komiks sam w sobie będzie na tyle fascynujący, że mi po prostu mnie urzeknie. Nie wyszło to aż tak dobrze, bo widzę tu gigantyczny potencjał, widzę tu fajne, ciekawe motywy, widzę tutaj pewnego rodzaju wojny, nazwijmy to mafijne, rody, no bo tutaj mamy wojnę rzeźnika, Dom Slaughterów, czyli House of Slaughter, czyli tam było jeszcze House of Butcher, czyli tak jakby rody mafijne, rodziny mafijne. I oni tutaj ze sobą walczą i mamy taki finał, takie podsumowanie. Tylko tak, ono jest przedstawione ciekawie, intrygująco, ale ja mam ten problem, że nie czytałem wcześniejszych tomów, więc nie do końca wiem, kto z kim i dlaczego trzyma. No i po prostu widziałem wydarzenia, nie miałem związku emocjonalnego z tymi postaciami. Nie do końca rozumiałem, dlaczego ci goście noszą maski. Przez pół komiksu zastanawiałem się, czy to są w ogóle maski, czy to są, nie wiem, jakieś mutacje, czy coś takiego, ale to są maski. Jest kilka zaskoczeń. Graficznie jest to ciekawie przedstawione. To jest momentami nieoczywista kreska dynamiczna. Jest kilka brutalnych motywów, jest sporo właśnie takich elementów, bym powiedział, horrorowych. Jest kilka takich pojedynków, nazwijmy to. Ja idę w pułapkę, a okazuje się, że to nie jest pułapka. No i tutaj jest taki, w tym finale jest jeden taki motyw, co mnie po prostu spodobał mi się. Ogólnie rzecz biorąc, bo to była taka fajna gra jednej z głów rodzin, że tak określę. Powiedzmy, że sprowokował do ataku, stosując odpowiednią strategię, odpowiednią taktykę, odpowiednią zmyłkę, dzięki czemu miał szansę w tej wojnie coś osiągnąć. Czy to komiks jest wybitny? Dla mnie nie. Jest ok. I odradzam Wam w tym momencie czytanie go jako jedynego. Jeżeli natomiast śledzicie całą serię, to prawdopodobnie ten finał będzie dla Was satysfakcjonujący, bo będziecie wiedzieli, co to są za postacie. Kto jest istotny, kto nieistotny. Ja tu się uczyłem na nowo, że to określę ich relacji. Próbowałem wyłapać, Kto, co i dlaczego, kto ma znaczenie w tej historii, kto jest czymś sojusznikiem. Motywy są, sceny są, ale nie czytając całej opowieści od początku, niestety, cóż, nie wszystko wiem. Wy możecie sobie wyrobić zdanie. Podejrzewam, że jeżeli czytacie od początku, to ten finał, ta piąta część to będzie dla Was po prostu fajne spełnienie, bo pod względem takim, moim zdaniem, scenariuszowym, kończącym wątki jest bardzo fajnie. No chyba że wcześniejsza historia jest dla Was, miała pójść zupełnie gdzie indziej i postacie się nagle zachowują poza swoim charakterem. Tego nie wiem. Jeżeli tak jest, no to cóż. Ech, no ale tak, co by tu jeszcze ciekawego powiedzieć? Chyba wszystko. Ja Wam dziękuję za uwagę. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.